Dzień dobry Państwu. Tak, faktycznie, że jest tutaj trochę fotografii analogowej w postaci zapisów bezkamerowych i cyfrowa dokumentacja i w zasadzie jest to taki temat, który mnie interesuje, żeby porównywać te dwa sposoby obrazowania.
This is true that there is some analog photography and some digital photography. So we can
Ja tak tytułem wstępu powiem, że ta praca wynika też z takiej fascynacji tematem, którym się zapoznałem tutaj podczas festiwalu i który odgrywa główną czy ważną, wiodącą rolę, czyli tematem tej przestrzeni i koncepcji Słuchfurtu.
two ways of imaging. So I would like to say that this work fascination with the topic this space and concept of Słuchfurt,
I to spowodowało, że 2 lub to już było 3 lata temu zdecydowałem się, żeby przyjeżdżać tutaj tak pozafestiwalowo i odwiedzać to miasto wymyślone przez Michaela, przez ludzi, którzy tutaj mieszkają, właśnie Słuchfurt, żeby się mu przyglądać i przyglądać się też społeczności, jak ona tutaj działa.
that it was 3 years ago I decided to come here outside the festival and visit this city that is invented by Michel von die Menschen, die da leben, Słuchfurt, to to also the community here, that residents, gave myself to
Więc to był taki też prezent, który dałem sobie, żeby zyskać inną perspektywę, żeby poznać zasady działania innych twórców, ale także nietwórców tej lokalnej społeczności lub przyjezdnych migrantów, którzy tutaj działają i którzy liczyłem, że też w jakiś sposób mnie zainspirują, że ta przestrzeń mnie zainspiruje.
find out about other artists and non-artists, migrants, coming here, as well as migrants who are active in the place and that they inspire me, and that this space will inspire me.
I jak przyjeżdżałem, to też przyjeżdżałem z takim zamysłem, który tutaj już obserwowałem w trakcie festiwalu, mianowicie, że ta przestrzeń w jakiś sposób jest pusta.
When I visited this city, I had this idea I also observed by that is blank.
Dla nas jest angażująca, ponieważ my tutaj oglądamy bardzo dużo dzieł i mamy bardzo nabity program, o którym rozmawiamy, ale również kiedy patrzymy w bok, przemieszczając się między ekspozycjami, to widzimy, że szczególnie Frankfurt jest takim opuszczonym miejscem.
I see an empty room, because we keep walking we are talking about the exhibitions, we see that especially Frankfurt was abandoned place.
I ta pustka była dla mnie takim decydującym, wiodącym tematem, kiedy przyjechałem, żeby ją rejestrować.
And this emptiness was this leading for me when I came here.
Miałem taką hipotezę, że ona jest taką powiększającą się pustką, działającą jak kula śniegowa, że kiedy ludzie widzą pustkę, to od niej uciekają, czy w naszej tradycji śródziemnomorskiej mamy ten lęk przed pustką, że jedynie osoby kreatywne, jedynie artyści, jedynie osoby twórcze mogą się nią zafascynować i w niej coś ciekawego robić.
I had this hypothesis that this an avalanche, it worked like a snowball. They run away from it. And in the tradition, we have only creative people, only artists can be fascinated
I za takich ludzi właśnie postrzegałem, czy tak wyobrażałem sobie twórców Słuchfurtu i osoby, które wypełniają tę ideą właśnie tę pustkę.
and create I imagined that artists from Słuchfurt and creative people who this emptiness.
Fotografując i realizując te fotografie, to one w zasadzie były realizowane na zasadzie takiego swobodnego notatnika, takiego dziennika, w którym porównywałem dwa sposoby rejestracji, bezkamerowej i kamerową.
I did them free diaries actually. I compared two of digital camera I used a
Posługiwałem się odcinkiem, takim paskiem papieru fotograficznego, który tutaj nie ma tych proporcji oryginalnych, bo powiększenia bardziej dopasowane są do przestrzeni, w której występują te dzieła, natomiast proporcje tego paska są zdjęte z przęsła mostu Słubfurckiego.
tablet of paper doesn't have original proportions here because I Proportions
Kiedy poznawałem też osoby, które działają w Słubfurcie, poznałem osobę, która być może jest takim prekursorem albo postacią, która jako pierwsza tym Słubfurtczykiem była, czyli Heinricha von Kleista, który również <laughs> który ma swój pomnik, który był poetą, który tutaj żył, a poezja jest mi bardzo bliska. I zauważyłem, że jest coś, co nas łączy, mianowicie ten myślnik. W jego poezji myślnik, a więc też ten znak pustki był bardzo ważny. Z tego powodu zacząłem podążać szlakiem Heinricha von Kleista i pojechałem w miejsce, gdzie dokonał swojego żywota, gdzie wspólnie ze swoją ukochaną popełnili samobójstwo nad jeziorem. Myśmy pojechali tam z Marysią, ale wróciliśmy żywi. Ale w tym miejscu też wykonałem kilka rejestracji. Pozostałe też rejestracje, które tutaj wybrałem, które się znajdują, były wykonane w fascynującym mnie kościele Marienkirche, który jest taką konstrukcją też w przebudowie, zmieniającą się budowlą w trakcie wieków, które też ma inną funkcję, czyli nie jest już kościołem, tylko jest muzeum. I też kilka ekspozycji w ramach labiryntu tam miało miejsce. Ta zmiana funkcji, ona jest istotna i też mnie intrygowała. To też miejsce, w którym są niesłychane witraże, o których też historię słyszałem od Michaela, między innymi Narodziny szatana. Natomiast tam tych kilka naświetleń, które realizowałem, one były w pobliżu witraży, które też dla mnie były istotne, czyli takich białych witraży, takich, które świeciły pustką. I może tak konkludując, to cały ten projekt no, jest zapisem też przypatrywania się temu miejscu i poznawania tego miejsca poprzez własne osobiste budowanie map, ale również poznawanie ludzi, którzy tutaj żyją, tworzą ten festiwal, tworzą tę przestrzeń, ale też poza tym wymiarem oficjalnym, w którym dzisiaj się znajdujemy, a bardziej właśnie bliższym ich zmaganiom z codziennymi sprawami i codziennym życiem. To myślę, że tymi słowami zakończę. To dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.